Dzień dobry. Z całego serca chciałam Państwa zaprosić na kolejny dzień wirtualnych targów książki Empiku. O godzinie 12 w samo południe pojawi się Martyna Wojciechowska. Kobieta, która imponuje mi od lat, pokazując, jak w konkretny sposób można zmieniać świat. Takim słowem, które od razu mi się kojarzy z Martyną Wojciechowską, jest słowo wsparcie. Martyna w wielu swoich rozmowach, wywiadach mówi o tym, że każdy z nas, naprawdę każdy ma jakąś supermoc, a te połączone supermoce dopiero tworzą potęgę. Wtedy dzieją się cuda. Dziś Martyna Wojciechowska pojawi się na naszej żółtej kanapie z książką Wielka Księga Zwierzaków i muszę Wam powiedzieć, że to jest ogromna frajda móc w ramach obowiązków służbowych, jakby nie było, w ramach przygotowania się do rozmowy, czytać sobie o mrówkojadach. To są takie stworzenia, do których ja mam ogromną słabość. Dowiedziałam się na przykład, o czym wcześniej, przyznaję z ręką na sercu, nie wiedziałam, że mrówkojady nie mają bidulki zębów. Czytałam o mrówkojadach, czytałam o pingwinach, które są takim przykładem fantastycznej pracy zespołowej, czytałam o zakochanych żyrafach, o przemądrych delfinach, słoniach. To jest taka opowieść o świecie widzianym z perspektywy zwierząt, ale to, co jest najcenniejsze w książce Martyny, to jest to, że po lekturze tej książki z dzieckiem można porozmawiać na bardzo ważne tematy. Na przykład, wychodząc od pingwinów, porozmawiać o tym, jak bardzo ważne jest wsparcie, jak bardzo ważne jest to, żeby rozdzielać sobie działania. Razem można naprawdę osiągnąć więcej i pingwiny tutaj są świetnymi nauczycielami. Można też po lekturze tej książki porozmawiać sobie na taki temat, który jest mi bardzo bliski, porozmawiać o odwadze bycia sobą. Ja wiem, że to są takie czasy, gdzie jest nam coraz trudniej i chcemy się czasami podpiąć pod kogoś, być tacy jak ktoś, no ale podróbka nigdy nie jest tak dobra jak oryginał, więc słuchajcie, miejmy odwagę bycia sobą. O tym też Martyna bardzo wyraźnie mówi w swojej książce. Zapraszam z całego serca o godzinie 12. To jest spotkanie, którego nie możecie przegapić, facebookowy profil Empiku. O godzinie 14 Agnieszka Maciąg ze swoją książką zatytułowaną Dom pełen miłości. Agnieszka pisze tę książkę z perspektywy 52-latki. Jak sama pisze na wstępie, czuje się młoda, a jednocześnie bogata w wiedzę i przeżycia. I tą wiedzą i przeżyciami się dzieli w swojej książce. Dzisiaj jest mamą 29-letniego Michała i Helenki. Helenka ma lat 9 i sporo w jej życiu też tej takiej dziecięcej beztroski. O tym też porozmawiamy. Obiecuję też, że w tej rozmowie będziemy przygotowywać różne ajurwedyjskie mieszanki. Pojawi się też rozgrzewający, fantastyczny jesienny bulion z dynią. Aż sama zgłodniałam na samą myśl. Dom pełen miłości o godzinie 14 podczas wirtualnych targów książki dziś. A o 17 na Instagramie Empiku Dagmara Chmurzyńska-Rutkowska. Jeżeli jeszcze nie znacie tej pani, to koniecznie proszę nadrobić. To jest profil Mama Pediatra.
Myślę, że bardzo nam potrzeba w przestrzeni internetowej mądrych, opartych na wiedzy artykułów medycznych dotyczących dzieci i na koncie Dagmary Chmurzyńskiej-Rutkowskiej takie teksty znajdziecie. A dziś porozmawiamy sobie o jej książce zatytułowanej Zdrowe dziecko. Myślę, że bardzo wiele dziewczyn będzie miało w sobie wdzięczność po lekturze, między innymi za rozdział poświęcony połogowi, bo tak jest jakoś, że bardzo często mówi się dużo i pisze o przygotowaniu do ciąży, a połóg jakoś jest tak trochę zaniedbany i okazuje się czasami przykrą niespodzianką, między innymi ze względu na to, że na wiele rzeczy dziewczyny po prostu nie są przygotowane. Bardzo ważny rozdział też w książce Dagmary Chmurzyńskiej-Rutkowskiej to jest rozdział poświęcony pierwszej pomocy dzieciom w takich sytuacjach nagłych. Bardzo ważna sprawa. Zapraszam o godzinie 17, wtedy w Centrum Zainteresowania na Instagramie Empiku książka zatytułowana Zdrowe dziecko. I od razu zachęcam z całego serca, żebyście byli pełnoprawnymi uczestnikami tych spotkań. Tym samym namawiam do tego, żeby zaspokajać swoją ciekawość, wysyłać nam pytania. Te pytania na pewno dzisiaj w ciągu dnia wybrzmią. Przypominam raz jeszcze nasz taki rozkład jazdy empikowy. O 12 Martyna Wojciechowska i Wielka Księga Zwierzaków, o 14 Agnieszka Maciąg i Dom Pełen Miłości i o 17 Dagmara Chmurzyńska-Rutkowska i Zdrowe Dziecko. Do zobaczenia, biegnę do Was, do zobaczenia.